7 faktów na temat ataku nożem. Czy trenujesz wystarczająco realistycznie? W 80% przypadków będziesz zaskoczony atakiem. Prawdopodobnie osoba, która będzie chciała Ciebie napaść, będzie miała schowane narzędzie za sobą. Będzie chciała Ciebie czymś zaskoczyć, odwrócić Twoją uwagę w jakikolwiek sposób. Nie będzie chciała wyglądać na groźną. Może będzie miała nóż w kieszeni, za sobą. Będzie chciała Cię zagadać, zrobić wszystko, żeby móc zaatakować z zaskoczenia i na to również musisz być przygotowanym i pod to musisz trenować. Krótki dystans. W 70% przypadków atak nożownika następuje w przedziale mniejszym niż 1 metr, więc nie będziesz mógł utrzymać dystansu z takim przeciwnikiem. Jedyne co pozostaje to trenowanie szybkiej reakcji w sposób kontrolowany. Druga ręka, czyli 71% przypadków, w których atak, oprócz tego, że narzędzie, w tym przypadku na przykład nóż, trafia w kierunku osoby napadanej, może cię również złapać za włosy, za ciuchy, może cię uderzyć, może próbować cię szarpać. Druga ręka jest również przez niego używana i to też trzeba trenować, nie zostawiać samego ataku nożem, dołożyć chwyt i drugą rękę, którą może mieć napastnik. Nie tylko jedno wkucie. W ponad 90% przypadków atakujący zadaje więcej niż jedno wkucie. 3-4 na sekundę nie pozwoli ci na to, żebyś sprawdził, czy przy jednej próbie uda ci się zaaplikować jakąś technikę obrony. Będzie chciał być brutalny, będzie chciał to zrobić szybko i wielokrotnie. Brutalny atak. Bazując na wszystkim, co do tej pory powiedziałem, przygotuj się na to, że takie spotkanie nie należy do miłych. Na pewno będzie w tym więcej agresji, którą możesz spotkać w ringu czy w klatce, więc przygotuj się na to, że no niestety poniesiesz jakieś konsekwencje takiego spotkania, ale jeżeli jesteś prawdziwym wojownikiem, musisz być na to również przygotowany. Przewrócisz się, upadniesz bądź się poślizgniesz. Około 50% przypadków tak się kończy. Czy będzie to poślizgnięcie o własną krew, czy potknięcie o jakiś przedmiot, może się to skończyć na ziemi. Co za tym idzie, musisz umieć walczyć z takim przeciwnikiem również na ziemi. Krótka walka. Ponad 50% takich ataków kończy się w 7 sekund, co oznacza, że do tej pory możesz otrzymać 25-35 uderzeń takim nożem. Co za tym idzie, reakcja musi być szybka i przyzwyczajenie do 3-minutowych rund ze sportu walki dla przykładu może nie mieć bezpośredniego przełożenia na intensywność takiego pojedynku, dlatego takie sytuacje trzeba trenować osobno. Dziękuję za obejrzenie, mamy nadzieję, że materiał się podobał. Oczywiście, jeżeli się podobało, zostaw lajka i suba. I zapraszam do innych filmów. Dzięki.